A więc w tym momencie będę prezentował drugiego gołębia, jeżeli chodzi o moją hodowlę przeznaczonego na aukcję Top of the Top. Tym razem będzie to niebieski, czyli niebiesko mazany samczyk o numerze 930. Jak w przypadku pierwszego gołębia na tej aukcji był to córka najlepszej naszej samicy. W tym momencie tym razem będzie to syn najlepszego naszego samca. Najlepszego naszego samca będzie to ostatni młódek wychowany w tym roku po 4776, czyli po naszym Blue Fire'ze 4776. I tutaj od razu chcę podkreślić, żeby to było dla każdego jasne, jest to późniejszy gołąb, jest to gołąb najprawdopodobniej z września bodajże, z tego co pamiętam. Tak jak powiedziałem, ostatni młódek wyhodowany w tym roku z Blue Fire'a, zresztą był tylko jeden, bo jeden się wykluł, także jest to ostatni syn Blue Fire'a. Ktoś, kto nie kojarzy mojego Blue Fire'a, to może w krótkich słowach przybliżę, jakie wyniki osiągał ojciec tego samczyka. Ojciec tego samczyka w 2020 roku został najlepszym lotnikiem okręgu Bielsko-Biała, a co najdziwniejsze, jako czterolatek po raz pierwszy był wysłany na loty maratońskie, bo zawsze 4776 był uważany, bo był lotowany w zespole mojej małżonki za gołębia sprinterskiego, gołębia przez wiele lat był wybijającym się gołębiem przede wszystkim na dystansie 300-500 km i raczej nie koszowanym w związku z tym na maratony, bo raczej w tamtym czasie graliśmy bardziej maratony samicami niż samcami. Natomiast w 2020 roku po 500 prowadził w okręgu, prowadził w oddziale i decyzją mojej małżonki został skierowany na pierwszy maraton w swoim życiu jako czterolatek. No i tutaj przysłowiowo, jak to się mówi, szczęka nam opadła, bo pierwszy swój lot maratoński od razu jedynka, ale najdziwniejsze to, że wyprzedził nasze gołębie o parę minut, no to to było dla mnie wielkim zaskoczeniem. Przy czym muszę powiedzieć, że lot był z wiatrem, także myślałem, że to może jednorazowy wystrzał. Natomiast na drugim maratonie poszło mu troszkę gorzej, bo siadł 12. Natomiast na trzecim maratonie w 2020 roku bardzo ciężki maraton, ostatni kończący sezon przy prędkości poniżej 1200 metrów na minutę, w upale pod wiatr. Przegrał tylko z jedną samicą naszą, ale ta samica była pierwsza na okręg, także pierwsza na 14 oddziałów, bo tyle bodajże wtedy leciało. W 2020 roku jeszcze były okręg, lecieliśmy wspólne starty, czyli siadł drugi. Ale był też, tak mówię, przegrał tylko, tylko z samicą, która wygrała ten lot na 14 oddziałów. Także sezon 2020 dla ojca tego samczyka to przede wszystkim najlepszy lotnik okręgu Bielsko-Biała na kilkadziesiąt tysięcy. Jeżeli chodzi o wspólne starty całego okręgu, to loty z 500 to pozycja 6, 7, 12. Jeżeli chodzi o maratony, pozycja pierwsza, druga, 12.
Czyli tutaj jak widzimy już tylko loty okręgowe, to 4 loty w pierwszej dziesiątce, dwa loty początkiem drugiej dziesiątki, przy czym cały sezon skończony 13 na 13, najlepszy lotnik oddziału. Tych konkursów w pierwszej dwudziestce chyba bodajże 8, z tego co pamiętam. Wiele konkursów, wiele kategorii zamkniętych, nawet za 2 lata D, czy tam w jednym roku I. Natomiast gołąb nie wystawiony, moją decyzją nie wystawiony na wystawę, także tym wykazał się ojciec tego samczyka. Niewątpliwie nasz najlepszy samiec, jeżeli chodzi właśnie o tamte sezony. Natomiast matka też bardzo ciekawa, ciekawa samica, bo to jest samica o numerze 4708. Samica jedna z najlepszych w zespole mojej żony, seryjna samica tak zwana, czyli w 10 najlepszych gołębiach na gołębniku, a przede wszystkim jest też siostrą z gniazda naszego 4709, 4709 nazywana przeze mnie niebieska szczała, gołąb, który ma 3 jedynki, dwójkę, trójkę, piątkę, około 10 konkursów w pierwszej dziesiątce, ma gniaździak 4708, czyli 4709. Tak jak powiedziałem, z Blue Fire'a też już mamy sygnały, że były już najlepsze lotniki dzieci. Blue Fire'a już wydawały najlepsze lotniki okręgów, także przekaz z tego wynika, że przekazuje swoje geny w następne pokolenia, także myślę, że jeżeli ktoś trafi, a ten samczyk będzie przynajmniej część genów przekaże, które posiada jego ojciec, będzie bardzo zadowolony. Przy czym tutaj będzie trzeba poczekać trochę, bo tak jak powiedziałem, samczyk jest późniejszy, chociaż jest tutaj dość mocny, tutaj dość mocno mam tu to w skrzynce rozrabia. Myślę, że w przypadku samczyka nie będzie tak trzeba czekać. Myślę, że może w marcu jak najbardziej w parę pójdzie i myślę, że może jeszcze 4 młode uda się, jak to się mówi, do lotu wychować na sezon 2024.